Wiadomo, że Jurek poleciał do Australii po mm, kontuzji stopy dość poważnej. Miał zabieg, bo pękła mu kostka trzeszczka i rehabilitował się. Praktycznie z marszu pojechał do tej Australii. No można się teraz zastanawiać, czy, czy to była dobra decyzja, czy zła. Moim zdaniem jednak dobra. On zresztą sam tak mówi, że te dwie rundy, które przeszedł, go podbudowały psychicznie i jakby dały mu nadzieję. No tylko pytanie jest, co dalej. No jakoś, jakoś Jurek musi po pierwsze tą stopę do końca wyleczyć, bo, no bo też jeszcze podobno nie jest z nią tak już na sto procent dobrze. No i gdzieś musi te zaległości treningowe w końcu nadrobić, no bo, no bo to, czego zabrakło w meczu z Mayerem, no to właśnie, to właśnie przede wszystkim treningów, których, których nie miał, tak? I dlatego nie, nie czuł tej piłki, nie dobiegał, nie trafiał. To wszystko w tenisie mm, można, można wyćwiczyć taką powtarzalnością i takim automatyzmem, którego Jurkowi kompletnie, kompletnie brakowało. Jakby sytuacja się nie zmienia. No, no to jest gracz, który, który ma ogromny potencjał, który, tak jak mówią zagraniczni eksperci, dziennikarze, ma potencjał na, na pierwszą dziesiątkę. No ale z drugiej strony też jak patrzymy na to, co się z nim dzieje na przestrzeni ostatnich miesięcy, no to jest gracz, który, który ma duże problemy z kontuzjami i, i, i często je łapie i bardzo mu to przeszkadza, więc no, niedawno Jurek nawiązał współpracę z jedną z czołowych klinik polskich zajmującej, zajmującą się pomocą sportowcom i, i ma wokół siebie sztab ludzi, fizjoterapeutów i lekarzy. No i miejmy nadzieję, że to przyniesie efekty. Przydałby mu się taki sezon, w którym byśmy zobaczyli, no, na co go stać, kiedy on jest w stu procentach zdrowy, a, a takiej sytuacji dawno nie mieliśmy, bo, bo, bo U S Open kontuzja pleców, teraz ta kostka w stopie i tak naprawdę wiosną, o ile dobrze pamiętam, też miał jakieś problemy i też, też nie, nie grał na sto procent. Tak naprawdę był taki krótki moment w tym Wimbledonie, kiedy on naprawdę się dobrze czuł, chociaż też wtedy narzekał chyba na łokieć i na coś jeszcze. Także no, ja życzę Jurkowi w tym sezonie, żeby był w stu procentach zdrowy i żeby mógł pokazać, na co go stać, bo, no, bo w Australii tego zrobić absolutnie nie mógł.